Spotkaliśmy się dzisiaj, aby podpisać list intencyjny pomiędzy firmami ESA Logistyka oraz WDX S.A. Dzisiejsze wydarzenie to tak naprawdę podsumowanie działań, które obie firmy podjęły już wiele miesięcy temu w zakresie szeroko rozumianej logistyki oraz innowacji.
Z firmą WDX spotkaliśmy się przy okazji jednego z rozwiązań, które reprezentowali. No i okazało się, że mamy bratnie dusze, że poszukujemy tych samych rozwiązań, że w tym samym kierunku chcemy rozwijać nasz biznes. Poszukujemy możliwości współdzielenia zasobów i szukania synergii. Ukoronowaniem tego jest podpisany dziś list intencyjny, który daje nam możliwość wymiany know-how, przyspieszenia pewnych prac badawczych i wzajemnego motywowania się do dalszego rozwoju.
Pytanie, które sobie zadaliśmy, nie było pytaniem, czy chcemy dołączyć do czwartej rewolucji przemysłowej, tylko pytaniem było to, czy chcemy być jej liderem, czy chcemy podążać za liderami.
Wierzymy, że podejście to da nam realną przewagę rynkową, a nasze aktywności będą oparte o pozyskiwanie nowej technologii, rozwijanie jej, implementowanie, oczywiście wcześniej testowanie, a to wszystko da nam realną przewagę konkurencyjną i wartość dodaną dla naszych klientów.
W ramach tej współpracy możemy mówić o różnego typu działaniach badawczo-rozwojowych w celu opracowywania, w celu wdrażania nowych technologii. Możemy mówić o pozyskiwaniu tychże technologii z obszaru szeroko pojętej logistyki 4.0 czy przemysłu 4.0. Możemy tutaj mówić o wsparciu różnego typu startupów czy wsparciu młodych talentów logistycznych tu przy współpracy z naszymi krajowymi ośrodkami akademickimi. Wierzymy w te wartości, jesteśmy świadomi, iż firma WDX idzie w tym kierunku, stąd razem chcemy współpracować i wspólnie wdrażać te idee w życie, kreując przez to nową jakość w logistyce.
Zależy nam na rozwoju, chcemy poszerzać nasze portfolio, polepszać nasze produkty, aby być w przyszłych latach coraz bardziej konkurencyjni na rynku krajowym, jak i zagranicznym. I wiem, że z takim partnerem u boku na pewno nam się to uda.
Innowacja jest wpisana w DNA Hitachi i cieszymy się, że ta innowacja rodzi się w Polsce. Mamy nadzieję, że współpraca nawiązana między WDX a Hitachi Transport Systems ESA Logistyka przyniesie znakomite rezultaty.